To chociaż to pokazywałem jej.
Chodzi o to, aby kształcić naprawdę wspaniałych specjalistów w zawodach medycznych. Chcieliśmy zapełnić lukę, która pojawiła się na rynku edukacyjnym. Wprawdzie szkolnictwo policealne istniało, ale pierwsze szkoły o charakterze niepublicznym właśnie tworzyły się w Polsce. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku dzięki staraniom władz szkoły, pani magister Wiolecie Musa i panu Sadikowi Musa, udało nam się stworzyć tę szkołę, która miała charakter medyczny od samego początku. Początkowo kształciliśmy w zawodzie higienistka stomatologiczna i w zasadzie po roku już w zawodzie technik farmaceutyczny.
My uczymy przygotowania leku, to jest nasza apteka. Odzwierciedlenie w zasadzie apteki, które normalnie są, funkcjonują w obiegu. Natomiast tu naturalnie jest przygotowana na dziesięć stanowisk, w związku z tym uczymy przygotowania leku recepturowego, czyli takiego, który lekarz zapisuje na recepcie.
Spuszczać je na O H z biurety, małymi ilościami, kroplami do odbieralnika. Tak? W tej pracowni uczymy w tej chwili oznaczeń ilościowych zasad i kwasów. Kwas askorbinowy albo kwas benzoesowy. Możemy to zmiareczkować i ustalić, ile w danej próbie leku znajduje się tej substancji.
Praca w małych grupach, kilkuosobowych, maksymalnie dziesięcioosobowych, każdy ma swoje stanowisko pracy, wykonuje zadania pod kierunkiem nauczyciela. Staramy się zaopatrzyć naszych uczniów w doskonały sprzęt laboratoryjny. Unowocześnienie bazy dydaktycznej jest naszym bardzo ważnym celem. Od dwa tysiące dziewiątego roku mamy też kierunek technik dentystyczny i asystentka stomatologiczna.
Jeszcze, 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 jeszcze.
Jest to, jest to pracownia technik dentystycznych, a więc są, jest to umiejętność wykonywania uzupełnień zębowych pełnej, pełnej ich gamy, od protez ruchomych poprzez protezy stałe, do różnych prac o większym stopniu skomplikowania.
Szkoła, wiadomo, nie przygotuje do wszystkiego, ale staramy się przedstawić uczniom podstawowe techniki, podstawowe technologie oraz wykonywanie prac od uzupełnień ruchomych poprzez uzupełnienia stałe, a więc wszelkie uzupełnienia, które w tym w dobie, dobie dzisiejszego dwudziestego pierwszego wieku są wykonywane dla pacjentów.
Szkoła bardzo się rozwinęła ostatnio i już mamy trzystu trzydziestu uczniów. Nawet mamy osoby, które skończyły naszą szkołę w wieku sześćdziesięciu lat i znalazły zatrudnienie i są bardzo chwalone. I bardzo ważne jest też dla nas to, aby umożliwić kształcenie osób, które mają specjalne potrzeby edukacyjne. Myślimy o osobach niewidomych, niesłyszących lub niedosłyszących i mają też taką możliwość kształcenia w naszej szkole. Po ukończeniu szkoły uczniowie otrzymują, absolwenci otrzymują świadectwo ukończenia szkoły i przystępują do egzaminu potwierdzającego kwalifikacje zawodowe i uzyskują wówczas tytuł technika w danym zawodzie. Otrzymują też tak zwany Europass, a więc mają kwalifikacje do wykonywania tego zawodu właśnie w państwach Unii Europejskiej.
To jest kłopot, ale...
Możemy się pochwalić bardzo dużą zdawalnością, bo dla nas ważnym celem jest wysoka jakość kształcenia, uzyskiwanie dobrych efektów i muszę powiedzieć, że corocznie nasi absolwenci prawie w stu procentach zdają ten egzamin.
Wyższa Szkoła Edukacji i Terapii powstała na bazie Wielkopolskiej Szkoły Medycznej, którą prowadzimy już od piętnastu lat. Pierwszym naszym kierunek był kierunek fizjoterapia, który powstał w dwa tysiące piątym roku. Kształcimy licencjatów fizjoterapeutów w zakresie kosmetologii, techniki dentystycznej, czyli głównym kierunkiem jest inżynieria materiałowa, specjalność technika dentystyczna. To są nasze trzy główne kierunki. Stawialiśmy na jakość. A związane jest to z utworzeniem własnej bazy dydaktycznej, co wiąże się z dużymi kosztami. Współpracujemy z wykładowcami i z Uniwersytetu Medycznego, i z Akademii Wychowania Fizycznego, z Uniwersytetu Adama Mickiewicza. Obecnie mamy około tysiąc pięćset studentów. Fizjoterapia jest to kierunek, w którym studenci zgłębiają wiedzę z zakresu fizykoterapii, kinezyterapii i masażu.
Te zajęcia to są zajęcia typowo praktyczne i o tyle jest ciekawe, że mamy teraz taką serię kursów z zagranicznymi instruktorami. Można powiedzieć, że z górnej półki są teraz najsłynniejsi instruktorzy. To jest akurat australijski terapeuta, który prezentuje już troszeczkę inny sposób pracy niż z którym się spotykamy w szpitalu bądź w przychodni. To jest bardziej łagodna praca, bezpieczna.
bardziej przyjemna dla pacjenta, a z drugiej strony bardziej skuteczna w rozluźnianiu mięśni. Te formy terapii są praktycznie potrzebne każdemu, kto ma gdzieś jakieś okolice napięte bądź bolesne, czyli de facto praktycznie każdej dorosłej osobie. Ale oprócz tego może być jedną z, jednym z elementów rehabilitacji już osób z dolegliwościami bólowymi czy z jakimiś schorzeniami narządu ruchu.
Lubię pracę z ludźmi, lubię pracę z dziećmi.
Masaż obrałam sobie jako moją nową pasję. Nie wiem, coś mnie w tym poruszyło, po prostu masowanie ludzi sprawia mi przyjemność.
Podczas masażu uczymy się dotyku. Chcielibyśmy też pracować z dziećmi, uczyć właśnie dotyku w szpitalach.
Jeśli chodzi o takie kursy praktyczne, ta nauka praktyczna jest o tyle i przyjemniejsza, i skuteczniejsza od tej nauki anatomii z książki, że instruktor na bieżąco pokazuje to, co jest na ciele, a niekoniecznie to, co jest w książce na ładnym rysunku. Także to jest bardziej praktyczny przekład anatomii e, niż uczenie się z książki na pamięć.
Po ukończeniu y, takiego kierunku mogą pracować w różnych y, zakładach rehabilitacyjnych, w szpitalach, w przychodniach, y, w ośrodkach, sanato- w sanatoriach, w ośrodkach spa. Także no, bogaty wachlarz mają później zatrudnienia.
Śledzimy na bieżąco losy absolwentów. To absolwenci i studenci najbardziej liczą się dla uczelni. Ich kariery, ich potrzeby, potrzeby pracodawców są dla nas bardzo ważne. Pierwszą grupą, którą właśnie badaliśmy, byli fizjoterapeuci. Pracodawcy bardzo pozytywnie postrzegają i chętnie zatrudniają naszych absolwentów.
Na kierunkach, których my kształcimy, wymagają sal ćwiczeniowych. I te sale ćwiczeniowe stworzyliśmy i wyposażyliśmy w najnowocześniejszy sprzęt, który obecnie jest na rynku. Ten kierunek, inżynieria materiałowa ze specjalnością inżynieria dentystyczna, to jest nowum na rynku. I po ukończeniu takiej szkoły studenci kończą z tytułem inżyniera. Mogą wykonywać różnego rodzaju protezy, aparaty ortodontyczne.
W zakresie kosmetologii kształcimy na studiach pierwszego stopnia licencjackich. Studenci mają do dyspozycji piękne pracownie, w tym pracownię kosmetologii. Dysponujemy najnowszym sprzętem najnowszej generacji. Różne sprzęty mamy do dyspozycji studentów. Mamy sonoforezę, kawitację, mikrodermabrazję diamentową, również fale radiowe, wapozony mamy najnowszej generacji z koloroterapią. Bardzo działa dobrze terapeutycznie na cery podrażnione. Studenci również mają do dyspozycji preparaty najnowszej generacji kosmetologiczne.
Jakie techniki? Począwszy od pielęgnacji kończyny górnej, stylizacja płytek paznokci, zdobnictwo płytki paznokciowej i z dziedziny pielęgnacyjnej manicure, manicure spa, bardzo popularny.
Jeżeli chodzi o kadrę, to głównie to są lekarze z zakresu dermatologii i z zakresu farmacji.
Studentki pracują w parach, czyli jest w grupach po około osiemnaście osób. Perspektywy osób, które kończą kosmetologię, są bardzo duże, dlatego że kosmetologia w Polsce i na świecie rozwija się nieustannie. Właściwie zaczynają powolutku się nawet zacierać granice pomiędzy medycyną estetyczną a kosmetologią.
Staramy się, żeby oprócz tej działalności typowo dydaktycznej też zaproponować naszym studentom inne formy. Na wykłady otwarte zapraszamy znane osoby. Ostatnio na przykład u nas gościł pan Zawitkowski Paweł, znany fizjoterapeuta, także bardzo na jego wykład dużo osób po prostu przyszło, ponieważ on głównie zajmuje się rehabilitacją dzieci noworodków. I zaprosiliśmy go na ten wykład i zainteresowanie ze strony w ogóle studentów, ale też osób z zewnątrz było bardzo duże.
Nawiązaliśmy współpracę z, z ciekawymi instruktorami, liczymy, że to się będzie rozwijało. Już był jeden gość z Australii miesiąc wcześniej. Za miesiąc sławna instruktorka ze Stanów Zjednoczonych przyjeżdża i już mamy nawiązany kontakt. W listopadzie najprawdopodobniej też przyjedzie instruktor, też osteopata, także też dosyć ciekawe techniki współczesne.
Ponadto różnego rodzaju studia podyplomowe, kursy. Także ten wachlarz jest bardzo duży i studenci korzystają z tego. Sami nasi absolwenci piszą do nas e-maile, zgłaszają się do nas i bardzo mile wspominają swój czas tutaj spędzony i ciągle się pytają, czy dalej będą mogli się kształcić, czy uruchomimy studia magisterskie. Także to jest dla nas ważne, że nie tylko odchodzą i zapominają, ale także wracają do nas.